Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Skup się na odnajdywaniu szczegółów, które inni mogą pominąć. No. Nic tu nie widać. Ale tutaj coś... Jest jakiś wykrzyknik, czyli coś tu będzie trzeba zrobić.
Some kind of solvent.
Coś tu gdzieś będzie ukryte. A, właśnie o to chodziło. Co tu jest?
This cab was painted recently. There is some text underneath the paint here.
Tak, coś tu jest.
Could be important. I'll need to find a way to remove this fresh paint.
Już wiem właśnie, po co nam będzie teraz rozpuszczalnik. Rozpuszczalnik szmatka. To bierzemy, to bierzemy, idziemy. Underground Electric Railways. Dobrze. Jeszcze? A, jeszcze tutaj. Company of London.
Underground Electric Railways Company of London.
Czyli coś tu jeszcze będzie. O! Jeszcze coś tu było.
This crank has been turned.
Dźwignia została przesunięta. Co my tu mamy jeszcze?
Mud. Oof, smells bad.
Woda. Coś w kałuży. Przewód.
There is some electrical wiring here beneath the manhole.
Podążamy za przewodem.
O! Idziemy dalej, idziemy dalej. Czyli ktoś ich pewnie uśmiercił. To nie był zwykły wypadek. Podwójnego wytrychu można użyć zamiast dwóch pojedynczych. Dobrze. Jakoś sobie poradzimy. Zobaczmy tego. No, udało się. A teraz lewy shift. Zmienimy sobie wytrych. Zmienimy sobie wytrych na... A nie, a jak?
There's no space for this lockpick. There's no
Teraz musimy wziąć przód krótszy, czyli 2/3 może.
There's no space for this lockpick.
O, właśnie o to nam chodziło. 2/3. Miał być przód ten. No i pięknie. Wchodzimy do środka. Wchodzimy do środka. No i mamy tu jakieś urządzenie.
I've not seen such a device before.
Włącz urządzenie poprzez znalezienie właściwych pozycji jego przełączników. Dobrze. Co zrobimy? Co się stanie, jak to przesuniemy? Nic. O! I tu coś jest. I... Czyli tu jest ten prąd.
The electrical charge which affected the technical cab came from here.
Czyli wiemy, dlaczego tamci zginęli. To nie przez tą latarnię.
An open bottle of cheap wine. A single glass containing traces of alcohol.
Ktoś ich zamordował.
Ktoś zamordował i ktoś usiłował zataić to w wypadku. Dym na wodzie. Sąd zdecydował, że kobietom wolno od teraz palić w miejscach publicznych. Sędzia Adox ogłosił dziś, że nie jest już przestępstwem, by kobieta paliła w miejscu publicznym, przynajmniej na terenie Londynu. Następnie sędzia zwolnił z aresztu Mary Thompson, Ednę Custer oraz Alice Wetkin, które zostały wcześniej zatrzymane za palenie na Trafalgar Square. Dobrze. Przez okno zobaczmy.
I can see the technical cab very well from here.
Czy ktoś się chciał pozbyć panów z gangu? Podziel się wnioskami z posterunkowymi. Zobaczmy, zobaczmy. Gdzie jest pan posterunkowy? Tutaj.
Holmes, I was looking for you. I have an idea about the accident.
Never mind. This one is murder.
What? What? You? You're a murderer, eh?
You're off your head.
Are you sure, Holmes?
Oh, yes. A murder and an accident, because the killer, by electrocuting the cab, created this chaos. And so this multiple crash is now our great chance.
Our great chance? Of what, Holmes?
The culprit could not have planned for this to happen, don't you see? And it is possible that he is still here due to the prompt arrival of the police. Now I see five men who could be our murderer. Let us take a look at the map.
Znaleziono podejrzanych, czyli to będzie
My poor leg.
określ, kto na placu może być podejrzanym. Dobrze. Bardzo blisko mieszkań. W idealnym miejscu, by obserwować plac, lokalny pracownik dzienny odniósł obrażenia w wypadku. Kto tu jeszcze jest? Pójdźmy w tą stronę. Bardzo blisko mieszkań. Nie odniósł ran w wypadku. Przypadkowy przechodzeń. To się okaże. Tu jeszcze. Blisko mieszkań mógł naumyślnie uszkodzić mechanizm wyciągowy. Furman wozu dwukołowego odniósł obrażenia w wypadku. Nie odniósł ran w wypadku. Z dala od mieszkań mógł naumyślnie wjechać w szafy. Furman.
Jest tu jeszcze ktoś? Tu ktoś jeszcze stoi. Przypadkowy przechodzeń, zły i zdenerwowany, nie odniósł ran w wypadku, z dala od mieszkań. Dobrze. Mapa wypadku. Ustal podejrzanych spośród osób obecnych na miejscu wypadku. Co my tu mamy? Ten człowiek jest niedaleko końca placu. Próbował odejść, być może nie chciał, by zobaczyła go policja. Miał czas włączyć urządzenie elektryczne, a następnie uciec. Ten człowiek jest niedaleko końca placu, właśnie przybył. Być może chciał pomóc rannym, jest w pewnej odległości od mieszkania, gdzie znajduje się urządzenie elektryczne. Niech będzie podejrzany. Ten tutaj pan. Ten człowiek jest kierowcą, był uczestnikiem wypadku. Na szczęście nie został ranny w wybuchu. Być może wiedział, co będzie miało miejsce. Nie jest podejrzany. Ten człowiek jest kierowcą. To oczywiste, że był zajęty w czasie wypadku. Nie byłby w stanie włączyć w tym samym czasie urządzenia elektrycznego. Zgadza się, to ten może być niepodejrzanym. Ten człowiek jest kierowcą. Był w miejscu, gdzie zdarzył się wypadek. Jedna z jego dyń wpłynęła na rusztowanie. Ten człowiek jest kierowcą. To oczywiste, że był zajęty w czasie wypadku. Nie byłby w stanie włączyć w tym samym czasie. Dokładnie jak może włączyć, jak jedzie wozem. Mamy jednego podejrzanego. Tego tutaj pana zobaczmy. Ten człowiek jest poniżej okna, gdzie znajduje się urządzenie elektryczne. Być może miał czas je włączyć, zanim wyszedł na ulicę. Ten człowiek wydaje się być przechodniem. Jest na środku placu uwięziony przez wypadek. Damy go podejrzanego. Na razie nie ma alibi. Nie ma alibi. Tego człowieka znaleziono nieopodal mieszkań, gdzie znajduje się urządzenie elektryczne. Być może udał robotnika, by obserwować swoje ofiary na placu bez wzbudzania podejrzeń. Ten człowiek został ranny w czasie wypadku. To lokalny robotnik, jest ofiarą tak samo jak inni. Niech będzie podejrzany. Mamy trzech podejrzanych, dwóch niewinnych.
That's it.
Gdzie jest pan posterunkowy? Podzielimy się z nim naszymi informacjami. Tam jest.
Constable, I suspect three people here. Take them to Scotland Yard for questioning.
As long as I don't leave empty-handed, all's good and well.
I know that look, Holmes. Have you found something new?
That's right. In order to trap the cab, the killer must have known the precise route it would take. Or even, that could suggest the cab must have set out not far from here, in this very street, perhaps.
Remarkable. Holmes, I'm terribly sorry, but I must go to the hospital now to help tend to the wounded.
I understand, Watson.
But don't forget our earlier discussion.
Hmm?
About Kate.
Dobrze, podziel się wnioskami, to już jest przeszukaj rzeczy ofiar i podejrzanych. Dowiedz się, skąd przyjechał powóz techniczny, być może nie był daleko od ulicy. Przeszukaj rzeczy ofiar i podejrzanych, przesłuchaj potencjalnych podejrzanych, rozwiąż sprawę morderstwa na placu. Dobrze. A co my tu mamy jakieś... Aha, nic nie ma. Ze wskazówek na razie. Gdzie jest ten wóz techniczny? To jest tu. Tam mogę iść? Nie mogę. O! Tu coś mamy.
Fresh paint, but from something else. Mud. Oof, smells bad. There was a collision here. The technical cab collided and stopped here.
Dobrze, to wchodzimy Burley Bucket Shop.
The lock was forced.
Co my tu mamy? Gniazda węży i spisek. Przy wyburzeniu starego domu w dzielnicy Saint Victor budowniczy znaleźli gniazdo węży, w którym wiła się ponad setka osobników, gdy zamieszkiwały dawno wysuszoną studnię. Wewnątrz znaleziono szkielet dziecka, które zapewne wpadło do środka i zginęło. Zaskoczeniem jest fakt, iż szkielet ściskał w dłoni teczkę w kolorze marokańskiej czerwieni, która prawie całkowicie uległa rozkładowi. Jedynym, co pozostało, by skrawek papieru ze słowami „nie zdradź spisku”. Dym na wodzie. Dobrze, to już było przeczytane. Przeszukajmy teraz to pomieszczenie. Tutaj nic nie ma. O!
A trail of mud goes through the entire room.
Zaraz wyjdziemy stąd. Tu już nic nie widać. Dobrze, wchodzimy. I następny zamek do otworzenia. Dobrze. Ojej. Teraz taki większy. Zobaczmy ten. Dobrze, to będzie ten. I do przodu damy... Możemy dać jeszcze jeden? Nie możemy. Możemy. Damy jedynkę. Bardzo dobrze. Teraz tego usuniemy. Tego usuniemy. I poszukamy coś podobnego. To weźmiemy może ten. Tak i ten. Udało się. I gdzie jesteśmy?
A workshop. Saleable items are produced here. Mud.
Błoto brzydko pachnie.
Smells bad.
Co my tu mamy? Tutaj nic. Nic nie ma żadnej interakcji. Mamy ślady. Jest dywan.
It looks as though the carpet was placed here intentionally.
Czyli coś się będzie kryło pod dywanem. Otwórzmy to. Proszę.
An old access point to the sewers.
Wchodzimy do kanału. Sprawdź i do kanału. Sprawdź. Dobrze. Gdzie jesteśmy? Tam w lewo nie pójdziemy. Chodźmy tutaj. Pójdźmy w lewo, zobaczmy, co będzie tutaj. Tam są jakieś drzwi. Tutaj nie przejdziemy. Holmes nie umie skakać. Co tutaj jest? Tutaj nic nie ma. O!
To jest jakiś mechanizm. Tutaj co mamy? Tutaj też nic nie ma. Dobrze. Tu są drzwi, ale nie da się ich otworzyć. Idziemy do góry. Okej. Zobaczmy, co to za urządzenie. Możemy tym sterować. No i co? Zero. O! Coś się stało. Tutaj się stan wody obniżył. Tam jest drabina.
A pneumatic drill, same as the one that we found in the technical lab.
Otwórzmy to, panie Holmes. Proszę. Co tutaj będzie? Co tutaj się kryje? No, może tam trzeba wejść chyba. Tu coś będzie jakaś interakcja. Dobrze, teraz jak na to wejść? Wejdźmy do góry. Odkręcimy wodę, zobaczymy, co się stanie. No idź, idź, Holmes, idź, idź. Odkręćmy wodę. Spokojnie jedziemy na 1, 2 na razie. Zobaczymy, czy to wystarczy. A! Idzie dobrze. No. Udało się. Tutaj też coś jest. Co my tu mamy?
Tu jest 1, 2. Co się stanie? Aha. Podniesiemy poziom wody. Dobrze. Dajmy to na razie tak jak było. Zobaczmy, co jest po drugiej stronie. No, Holmes musi się nauczyć szybciej chodzić po tej rurze. O, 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 o. Dużo nie brakowało, byśmy wylądowali w wodzie. O, o. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. You can do it. Jest, udało się. Co tutaj jest? Tutaj jest też 1, 2. Może ustawimy to na 0. Tutaj przesuniemy drabinę. Dobrze. Mogę teraz tu zejść? Chyba mogę. Dobrze, czyli teraz będzie trzeba odkręcić wodę. Okej. Wtedy się podniosą skrzynki i będzie przejście na drugą stronę. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie wyglądać. Damy na pół.
Dobrze. Powinno być. Idziemy, Holmes, żebyś teraz nie spadł. Uuu. Coś wolno idziesz, panie Holmes. Wcześniej chyba szedł szybciej. Pewnie z tego stresu. A? No jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Jesteśmy na drugiej stronie. Idźmy zobaczyć, gdzie nam ta drabina prowadzi. A tu jest drabina. Mogę tam skoczyć? Super. To jest dźwignia. Do czegoż to? O, otworzyło się coś. Co to jest?
A red powder. Given the circumstances, most probably iron oxide. Or just rust. Metal powder. Looks like aluminium. Magnesium strips.
Przeszukanie kanały pod sklepem. Dobrze. Co tu jest? Kanały przy wypadku Scotland Yard. Sproszkowany tlenek żelaza, sproszkowany glin oraz piaski magnezu zostały znalezione w kanałach. To składniki termitu, którego powszechnie używa się w spawaniu torów. Okej. Powóz techniczny, gdzie znaleziono ofiary, należał do londyńskiego przedsiębiorstwa podziemnych kolei elektrycznych. Został przemalowany, by ukryć nazwę przedsiębiorstwa. Dobrze, dobrze, ale co tutaj? Co tutaj jest? Nic tu nie ma. A, tu jakiś mostek zrobił. Dobrze, gdzie teraz? A nie było tego mostku wcześniej, tu jest ta rura. Tak? Tu jeszcze się zrobił mostek. Gdzie my jesteśmy?
Tu mamy coś jeszcze.
So, it was the goal of Rasco's gang to rob the bank.
No proszę. Skarbiec. Czyli panowie chcieli okraść...
The thieves have opened almost all of the deposit boxes. They must have taken a great many valuables.
Okraść bank chcieli.
This vault belongs to the Bank of England.
Jest mapa jakaś.
An old map of the sewers with a red cross.
Zlokalizuj czerwony krzyż na mapie.
The thieves have opened almost all of the deposit boxes. They must have taken a great many valuables.
Dobrze, na razie to będzie tyle. W następnym odcinku dowiemy się, dokąd prowadzi nas...
The iron wall of the vault has been melted through. Still warm.
Dokąd prowadzi nas ta mapa. Na razie dziękuję i do usłyszenia.